Oszukałeś rodzinę, powiedział mój ojciec, kiedy odważyłem się zapytać, dlaczego zabrał oszczędności przeznaczone na moją naukę i przekazał je mojej siostrze, żeby mogła kupić dom. Podjąłem decyzję, a 3 lata później odebrałem telefon. To był mój ojciec, prosił o pomoc. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć 5000 subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Zawsze wiedziałem, że ojciec faworyzuje moją siostrę, Zofię. Od dziecka była jego oczkiem w głowie, idealną córką. A ja? Ja byłem tylko tłem, nieistotnym elementem rodziny. Nigdy jednak nie przypuszczałem, że posunie się tak daleko, by zniszczyć moją przyszłość dla jej dobra. Tamtego wieczoru, po kolacji, usiadłem przy stole, czekając na odpowiedni moment, by zapytać. Od tygodni coś mi nie pasowało. Dokumenty bankowe, które zwykle znajdowałem w szufladzie w gabinecie, nagle zniknęły. Głos mojej matki stawał się niepewny za każdym razem, gdy wspominałem o studiach. Wziąłem głęboki oddech i postanowiłem przejść od razu do rzeczy. Tato, byłem dziś w banku, żeby sprawdzić moje konto. Pieniądze na studia zniknęły. Wiesz coś o tym? Nawet nie mrugnął. Spojrzał na mnie z obojętnością i powiedział zimnym tonem, który przeszył mnie na wskroś. Wziąłem je. Dałem Zofii na dom. Serce mi stanęło. Nie mogłem uwierzyć w to, co właśnie usłyszałem. Co? Jak to wziąłeś? Te pieniądze były moje. Oszczędzałem je latami. I co z tego? Wzruszył ramionami. Twoja siostra potrzebowała miejsca do życia. Ty możesz sobie zarobić na studia, nie umrzesz od tego. Poczułem, jak moje policzki płoną z oburzenia. Matka spuściła wzrok, jak zawsze, gdy ojciec podejmował niesprawiedliwe decyzje. Spojrzałem na Zofię, licząc na choćby cień wyrzutów sumienia. Ale ujrzałem tylko jej zadowolony uśmieszek. To nie jest w porządku. Mój głos zadrżał. Pracowałem na te pieniądze. Zawsze mówiłeś, że mogę na nie liczyć, że są na moje studia. Wtedy powiedział coś, czego nigdy nie zapomnę. Jesteś rozczarowaniem dla rodziny, Jakub. Ciągle tylko narzekasz, ciągle robisz z siebie ofiarę. Prawdziwy mężczyzna radzi sobie sam. Zamarłem. Rozczarowaniem? Ja? Ten, który latami oszczędzał, uczył się, poświęcał? Podczas gdy Zofia zawsze dostawała wszystko na tacy? Spojrzałem na matkę, błagając wzrokiem, by cokolwiek powiedziała. Cokolwiek. Ale ona tylko westchnęła i nie podniosła na mnie oczu. Powoli wstałem od stołu, czując ciężar jego słów. Wtedy zrozumiałem, że jestem sam. Że nie mogę na nich liczyć. Ale podjąłem decyzję, już nigdy więcej nie będę od nich zależny.
Wszedłem do swojego pokoju na drżących nogach. Zamknąłem drzwi za sobą i opadłem na łóżko, czując, jak cały świat wiruje. W jednej chwili straciłem wszystko, zaufanie do własnej rodziny, poczucie bezpieczeństwa finansowego, przyszłość, którą tak starannie planowałem. Jak miałem teraz opłacić studia? Jak miałem dalej mieszkać w tym domu, wiedząc, że mój własny ojciec traktuje mnie jak ciężar? Gniew buzował mi w piersi, mieszając się z dławiącym bólem. Chwyciłem telefon i napisałem do przyjaciela z uczelni, Piotra. Muszę się wyprowadzić. Znasz jakieś tanie miejsce do wynajęcia? Odpisał niemal natychmiast. Stary, w piwnicy mojego bloku jest mały pokoik. Jest malutki, ale tani. Chcesz zobaczyć? Nie zastanawiałem się ani chwili. Zszedłem po schodach z mocnym postanowieniem. Mój ojciec wciąż siedział w salonie, czytając gazetę, jakby nic się nie stało. Matka zmywała naczynia, a Zofia przewijała coś na telefonie, zupełnie obojętna. Stanąłem naprzeciwko niego. Wyprowadzam się. Podniósł wzrok i prychnął z drwiącym uśmiechem. Nie dramatyzuj, Jakub. Nie masz dokąd pójść. Wziąłem głęboki oddech, starając się zachować spokój. Wolę spać na ulicy niż mieszkać w miejscu, gdzie traktuje się mnie jak śmiecia. Matka odwróciła się gwałtownie, wyraźnie przerażona. Jakub, nie przesadzaj. Powinieneś rozmawiać z ojcem z większym szacunkiem. Szacunkiem? Po tym, co zrobił? Przełknąłem odpowiedź, której naprawdę chciałem udzielić, i ruszyłem na górę. Sięgnąłem po starą walizkę i zacząłem wrzucać do niej kilka ubrań, książki i resztki oszczędności. Niecałe 20 minut później byłem już przy drzwiach. Naprawdę wychodzisz? Zapytał ojciec, krzyżując ramiona. Tak. Więc nie wracaj, jak się potkniesz i upadniesz. Zofia zachichotała cicho. Matka patrzyła na mnie z wyrzutem, ale nic nie powiedziała. Nie oglądając się za siebie, wyszedłem. Pokój, który załatwił mi Piotr, był mały, ciemny i pachniał stęchlizną. Materac na podłodze był cienki, a wspólna łazienka dla lokatorów zawsze brudna. Ale to było moje miejsce. Pierwsze dni były trudne. Bez wsparcia finansowego ojca musiałem jak najszybciej znaleźć pracę. Złapałem nocną zmianę w magazynie, gdzie godzinami nosiłem ciężkie paczki. W ciągu dnia chodziłem na zajęcia, walcząc ze zmęczeniem i starając się skupić. Każda złotówka była na wagę złota. Często kładłem się spać głodny, bo musiałem oszczędzać na czynsz i podręczniki. Bywały chwile, gdy smutek brał górę. Tęskniłem za ciepłymi kolacjami w domu, wygodnym łóżkiem, poczuciem bezpieczeństwa. Ale jednocześnie w moim wnętrzu rodziło się coś nowego, determinacja, jakiej nigdy wcześniej nie czułem. Jeśli mój ojciec chciał, żebym poniósł porażkę, czekała go niespodzianka.
Zamierzałem wygrać. Bez jego pomocy. Pierwsze miesiące były najtrudniejsze. Wstawałem o 5 rano, żeby się uczyć przed zajęciami, bo wieczorem, po pracy w magazynie, moje ciało odmawiało już posłuszeństwa. Ból pleców stał się moim stałym towarzyszem, podobnie jak chroniczne zmęczenie i burczący z głodu żołądek. Ale nie zamierzałem się poddać. Z czasem zacząłem znajdować sposoby na przetrwanie. Jadłem w stołówce uniwersyteckiej, kiedy tylko mogłem, bo tam było najtaniej. Pożyczałem książki z biblioteki, żeby nie wydawać na materiały. Nawet zeszyty wykorzystywałem do końca, zapisując każdą wolną stronę. I powoli moje życie zaczęło się zmieniać. Pewnego dnia, czekając na rozpoczęcie zajęć, usłyszałem, jak grupa studentów rozmawia o stażu w firmie technologicznej. Płaca była niska, ale to było coś związanego z moim kierunkiem studiów i przede wszystkim szansa, by wyrwać się z magazynu. Kusiło mnie, ale wahałem się. Przez lata ojciec wmawiał mi, że jestem porażką, że nigdy do niczego nie dojdę. Ale teraz, teraz byłem sam. Nikt już nie mógł mnie poniżyć ani zatrzymać. Więc postanowiłem spróbować. Przez kilka dni dopracowywałem swoje CV, choć było prawie puste. Na rozmowie kwalifikacyjnej kierownik, mężczyzna o imieniu Tomasz, spojrzał na moje zniszczone dłonie i zapytał. Pracujesz w magazynie, prawda? Kiwnąłem głową, czując ścisk w gardle. Skrzyżował ramiona i powiedział coś, czego nigdy nie zapomnę. Jeśli dajesz radę nosić paczki całą noc i wciąż uczysz się rano, to mówi mi wszystko o twoim charakterze. Staż jest twój. Po raz pierwszy od dawna ktoś docenił mój wysiłek. Dzięki wypłacie ze stażu mogłem w końcu wynająć małe mieszkanie, dzielone z dwoma współlokatorami. Nadal było ciasno, ale mieliśmy własną łazienkę i prawdziwe łóżka. W pracy szybko się uczyłem i krok po kroku zdobywałem swoje miejsce. Po roku Tomasz zaproponował mi stałe zatrudnienie. Gdy podpisywałem umowę, ledwo mogłem w to uwierzyć, po raz pierwszy w życiu budowałem coś własnymi rękami. Spojrzałem wstecz i zobaczyłem, jak bardzo się zmieniłem. Nie byłem już tym chłopakiem, który opuścił dom z walizką i ciężarem ojcowskiego odrzucenia na plecach. Byłem kimś, kto wygrał samodzielnie. Ale nie miałem pojęcia, że 3 lata później ten sam człowiek, który nazwał mnie rozczarowaniem, zadzwoni do mnie, prosząc o pomoc. Minęły 3 lata od tamtej nocy, kiedy opuściłem dom z walizką i rozbitym sercem. W tym czasie urosłem bardziej, niż kiedykolwiek mogłem sobie wyobrazić. Teraz miałem stabilną pracę, własne, choć niewielkie mieszkanie i przede wszystkim spokój. Wiedziałem, że wszystko, co osiągnąłem, zawdzięczałem tylko sobie. Moje imię nie było już synonimem porażki, przynajmniej dla mnie. Myślałem, że już nigdy więcej nie usłyszę o moim ojcu. Nie próbował mnie znaleźć, a ja nie miałem potrzeby oglądać się za siebie. Aż do tamtej nocy.
Telefon zadzwonił późno, prawie o północy. Byłem wyczerpany po długim dniu pracy i już miałem go zignorować, ale kiedy zobaczyłem nazwisko na ekranie, serce mi zamarło. Ojciec. Przez moment pomyślałem, że to pomyłka. Może zadzwonił przez przypadek. Ale telefon nadal dzwonił. Wziąłem głęboki oddech i odebrałem. Halo? Po drugiej stronie zapadła cisza. Przez kilka sekund nie słyszałem nic, aż w końcu rozległ się głos. Ale nie był to już ten sam pewny siebie, surowy ton, którym mnie upokorzył lata temu. Brzmiał słabo. Zmęczony. Jakub zakaszlał, zanim mówił dalej. Potrzebuję cię. Zacisnąłem palce na telefonie. Potrzebuję cię. Ironia tych słów uderzyła mnie jak cios. Mężczyzna, który wyrzucił mnie z domu, który nazwał mnie rozczarowaniem, teraz dzwonił do mnie w środku nocy i mówił, że mnie potrzebuje. Co się stało? Zapytałem chłodno. Zofia. Odeszła. Przez chwilę myślałem, że chodziło o coś ostatecznego. Ale zaraz potem wyjaśnił, po tym, jak dostała dom, który jej podarował, niemal całkowicie zerwała kontakt z rodziną. Nie odbierała telefonów, nie odwiedzała ich. A co gorsza, ojciec miał poważne problemy zdrowotne. Jego firma upadła, został bez pieniędzy, bez ubezpieczenia. Nie wiedział, co robić. Potrzebował kogoś. I, co za ironia losu, jedyną osobą, która mu została, był syn, którego odtrącił. Twoja matka, jego głos się załamał. Też nie jest w najlepszym stanie. Mamy poważne kłopoty, Jakub. Zamknąłem oczy, próbując poukładać myśli. Część mnie chciała się roześmiać. Gdzie podziała się jego duma? Gdzie się podziało to przekonanie, że sam sobie poradzi, że ja niczego w życiu nie osiągnę? Ale jednocześnie coś we mnie bolało. Bo mimo wszystko, to nadal był mój ojciec. A moja matka. Nigdy mnie nie broniła, ale też nigdy nie była okrutna. Wziąłem głęboki oddech. Gdzie jesteście? Odpowiedź, którą usłyszałem, miała zmienić wszystko. Teraz to ja miałem władzę. Pomóc czy zostawić ich samych sobie? Nie zmrużyłem oka przez całą noc po tamtym telefonie. W mojej głowie przewijały się wszystkie wspomnienia z przeszłości, każda upokarzająca chwila, każde raniące słowo, które usłyszałem od ojca. Nigdy się mną nie przejmował, kiedy to ja potrzebowałem pomocy. A teraz, kiedy był na dnie, oczekiwał, że po prostu o wszystkim zapomnę i pobiegnę mu na ratunek. Następnego dnia poszedłem pod adres, który mi podał. Zatrzymałem się przed zniszczonym budynkiem, w którym mieszkali moi rodzice.
Farba na ścianach była odpryśnięta, a wokół panowała ciężka, przytłaczająca cisza. Zadzwoniłem do drzwi i usłyszałem powolne, ociężałe kroki po drugiej stronie. Gdy drzwi się otworzyły, przez moment pomyślałem, że to ktoś obcy. Mój ojciec, kiedyś dumny i pełen siły, wyglądał jak cień człowieka, którego znałem. Był wychudzony, jego ramiona opadły, a pod oczami rysowały się głębokie cienie. Cała jego postura wyrażała zmęczenie i wstyd. Jakub, wyszeptał, jakby samo wypowiedzenie mojego imienia było dla niego trudne. Zanim pojawiła się moja matka, jeszcze bardziej przygaszona. Gdy mnie zobaczyła, jej oczy natychmiast zaszkliły się łzami. Synu! Przyszedłeś. Poczułem, jak ściska mi się gardło. Wpuścili mnie do środka. Usiadłem na wytartą kanapę w ciasnym salonie. W powietrzu unosił się zapach leków i starego jedzenia. Zawiodłem cię, Jakub, ojciec zaczął, unikając mojego spojrzenia. Zawiodłem bardzo. Cisza między nami była ciężka. W końcu powiedział mi całą prawdę. Rodzinna firma upadła przez złe zarządzanie. Musieli sprzedać dom, w którym dorastałem, żeby spłacić długi. A ostateczny cios. Zofia zniknęła z ich życia. Kiedy tylko dostała dom, który jej podarował, przestała odbierać telefony, odpisywać na wiadomości. Ojciec postawił wszystko na nią, wierząc, że będzie wierną, wdzięczną córką. A kiedy sam znalazł się w potrzebie, ona po prostu odwróciła się plecami. Powinienem czuć satysfakcję. W końcu to była tylko konsekwencja jego własnych decyzji. Ale patrząc na tego złamanego człowieka przede mną, zrozumiałem, że prawdziwa zemsta nie polegała na oglądaniu go w takim stanie. Moim zwycięstwem było to, że nie potrzebowałem już jego aprobaty. Skrzyżowałem ramiona i wziąłem głęboki oddech. Wyrzuciłeś mnie z domu, kiedy najbardziej cię potrzebowałem. Nazwałeś mnie porażką. A teraz jesteś tutaj, prosząc o moją pomoc. Widzisz, jak bardzo to ironiczne? Ojciec spuścił głowę. Byłem idiotą. Byłem ślepy. Myślałem, że mam rację. Ale zniszczyłem jedyną osobę, która naprawdę troszczyła się o tę rodzinę. Matka zaczęła cicho płakać. Nie obroniłam cię, Jakub. Przepraszam. Zamknąłem na chwilę oczy. Mogłem po prostu wyjść i nigdy więcej się nie obejrzeć. Ale wiedziałem, że tego nie zrobię. Nie byłem moim ojcem. Pomogę wam, powiedziałem w końcu. Ale nie dla ciebie, ojcze. Zrobię to dla mamy. Pokiwał głową, jakby wiedział, że to jedyna odpowiedź, jaką mógł ode mnie usłyszeć. W kolejnych miesiącach poukładałem wszystko. Pomogłem matce zdobyć ubezpieczenie zdrowotne, uporządkowałem ich finanse i zapewniłem im lepsze miejsce do życia. Ojciec nigdy nie odzyskał dawnej pewności siebie.
Stracił więcej niż pieniądze, stracił szacunek do samego siebie. I na własnej skórze nauczył się, że miłości i lojalności nie można kupić. A ja? Ja poszedłem naprzód, silniejszy niż kiedykolwiek. Nie potrzebowałem zemsty. Moim największym zwycięstwem było to, że nigdy nie byłem porażką, za jaką mnie uważał.